Pan Jezus pyta się kapłanów, dlaczego mnie szykanujecie? Dlaczego mnie wypychacie z mojego ołtarza? Czy niedługo w krużgankach każecie mi konać? Czym jest mój Kościół, jeśli nie domem mojej chwały? To czym? Po co przychodzicie, skoro nie chcecie mnie czcić? Wprowadza się protestancką, modernistyczną machinację i modę w święte sakramenty. Pan mówi, a ja cierpię katusze, kiedy bezmyślnie idzie za modą szatańską, modą uwłaczania mi. Czemu mu służycie? Opamiętajcie się. Odejdźcie od ołtarzy, bo wasza ofiara jest moją rzezią. Oto kapłan składa ofiarę. Wy bierzecie udział w tej ofierze. Składacie sobie sami ofiary i na moją chwałę mordujecie Boga. Dzisiejsze życie sakramentalne to jest morderstwo Boga. Idą młodzi rodzice, wylasowani jak wapno przez edukację katechetyczną, przygotowanie do bierzmowania, idą na sakrament. Do chrztu nic nie wiedzą, rozumiecie? Rodzic nic nie rozumie, co tam jest. Chrzestny z łapanki. Rodzina myśli o imprezie w restauracji czy w domu. Każdy sakrament to jedno wielkie, moi drodzy, czczenie i składanie sobie samemu ofiary. Sakramenty są chwałą Boga, są ofiarą składaną ku Jego chwale. Msza święta jest aktem zadośćuczynienia. Wczoraj widziałem dramatyczny filmik na internecie. 2 minuty. Usituszku Francuzi burzą kościół Świętej Rity w Paryżu chyba. Przeznaczył się piękny kościół. Nagle ludzie się obudzili, poszli z kapłanem do kościoła, by bronić kościoła, żeby go nie burzyć. Dzieci, przerażające sceny. W albie księdza wynoszą, trzymając za nogi, za ręce. Policja użyła gazów łzawiących, żeby ludzi wyrzucić z kościoła. Ludzie! Przychodzi zemsta na was i na tej cywilizacji za to, co my zrobiliśmy z tajemnicą sakramentów świętych. Wynoszenie konfesjonałów, ławek, ambony.
I to jest ładowane na auto i auto. Dzieci, przeraziło mnie to. Myślę, powiem wam, by wam pokazać, dlaczego tak się stało. Bo Bóg z tej świątyni wyszedł stamtąd 30 lat temu. Bośmy nie oddawali Mu w życiu sakramentalnym hołdu. Pan Jezus mówi tak do kapłanów: sami składacie sobie tę ofiarę o mszy i na swoją chwałę mordujecie swego Boga. Sami mnie katujecie dla swoich przedstawień, a mój Ojciec zamiast uzyskiwać ofiarę zadośćuczynienia, bo kapłan, to pokazywałem wam, jest tą ofiarą zadośćuczynienia, jeśli on tego nie podejmie, no to kto to parę? Drugim narzędziem zadośćuczynienia jest życie sakramentalne, jest ono wybite, więc Pan Bóg się dzieci musi spakować, kapujecie? To, co widziałem w Międzygorie z wami, to katolicki Woodstock. To wszystko wpletli mszę świętą. Mistrzostwo świata rozpuszczenia wszystkiego. W przybytku chór, wszystkie możliwe służby dzieci. Impreza. Nie ofiara. Impreza. Ubojnia. Rzeźnia. Brzydzę się wami. Na temat tego kapłaństwa Pan mówi bardzo boleśnie w naszych orędziach. Skończcie z tym. Na dziś się wam zda moja ofiara, skoro jesteście tak zhańbieni. Wasze nieczystości mieszają się z moją krwią, którą rozlewacie wśród moich cierpień na waszych ołtarzach. Umieram, widząc waszą ohydę i nie znajduję w nikim pocieszenia. Zwodzicie najmniejszych, za to was czeka męka. Uczyniliście ze mną, coście uczynili. Nie zmieni tego płacz i lęk. Zostałem powtórnie mordowany przez tyle umiłowanych przeze mnie dusz. Wszystkie formuły sakramentów są zmienione. Nie ma nic przedsoborowego. Użyte formuły językowe, zdaniowe, tak dwuznaczne, że wszystko tam można wcisnąć. Nie ma żadnej precyzji. Nie ma żadnej przestrzeni łaski działania Boga.
Jak boleśnie do nas sług kapłanów mówi Pan, wy nie macie litości. Jak długo jeszcze chcecie się pastwić nade mną? Czy nie dosyć jest wam mojego cierpienia? Dzieci, skoro powszechne zbawienie, to logicznie pomyślcie, z czym się trzeba rozprawić. To musi być konsekwencja myślenia, bo logiczne założenie. Co na pierwszym miejscu musi paść? Odkupieńcza ofiara mszy świętej. Ten sakrament musi paść. Bo w takim razie, skoro wszyscy zbawiacie, to po co śmierć? Dzieci, musi zniknąć krzyż. Rozumiecie, czemu go nie ma na ołtarzu dzisiaj? Kolejny punkt, jaki wam ogłoszą, że męki Pana nie było. On tylko współcierpiał, tak, współczuwał. To, co jest w Niemczech w teologii. Bo nie da się pogodzić powszechnego zbawienia z męką Pana. Kapujecie? Bo absurd. Po coś mistrz umierał? Jak i tak wszyscy do nieba idą. Dlatego perfekcyjną wymyślili ciekawe herezje wewnątrz Kościoła. Powszechne kapłaństwo, powszechne zbawienie, więc to wszystko musi być rozwalane. Dlatego tak z piedestałem rozbrojono po soborze kapłaństwo i rozbrojono mszę świętą. Trzeba zniszczyć ofiarnika, jakim jest kapłan, i zniszczyć ofiarę przebłagalną, która uświęca ziemię. Gdybyście mieli litość, odeszlibyście ode mnie, porzucili moje skrwawione ciało. Ale wy tego nie uczyniliście. Dlatego musiała przyjść koncepcja mszy świętej, uczta. Nie ma krwi, nikt nie cierpi, spożywamy, jemy. Trzeba szybko było powymyślać terminy. Eucharystia. To są wszystko zastępcze terminy. Ostatnia wieczerza, pamiątka. To tam dziesiątki haseł wymyślonych, żeby znikła koncepcja mszy świętej jako ofiary. Dlatego Pan Jezus przestrzega kapłanów i mówi: ja nie chcę odbierać wam tego sakramentu, sakramentu Eucharystii, bo poginiecie beze mnie. Ale też Ojciec mój nie może już cierpieć tego braku czci dla mnie we własnym domu. Każdy kapłan powinien oglądać ten filmek o kościele świętej Klary, gdzie policja w Albie niosą księdza jak świniaka, za ręce dwie, za nogi i wleką go po ziemi. To trzeba oglądać, trzeba zobaczyć.
Tak jak kapłani wyganiali Pana Jezusa z kościołów, tak dziś On na oczach wspólnoty pozwala wynosić jak prosiaka w albie tego kapłana z kościoła.